Nasze piękne barbecue zaczyna się od naszego. Tutaj mamy bazę, tutaj mamy powoli i robimy kiełbaski robimy. A tam dziadziuś z babcią patrzą przez okno. A dziadziuś chyba, Brian na górze jest chyba.
Tak.
I też jest fajnie.
My
Tak płonie ognisko w lesie. Wiatr piękną piosenkę niesie. Przy ogniu zaś drużyna gawędę rozpoczyna. I śpiewacie czuj, czuj. Czuj, czuj, czuwaj, czuj, czuj, czuwaj, rozlega się dokoła. Czuj, czuj, czuwaj, czuj, czuj, czuwaj, radosne echo woła.
Boli?
Zakładamy swetry, bo strzela.
Paliłeś się?
Strzelają iskry. Oddalamy się dalej.
Going anywhere near.